Cześć, ja nazywam się Emilia Teofila, a to jest kolejny odcinek Psychodygresji, w którym pociągnę wątek o empatii, bo często osoby, które mają rozbuchaną empatię, niestety nie radzą sobie ze stawianiem granic. I może teraz ja postawię Twój świat na głowie, ale w stawianiu granic nie chodzi o innych ludzi. Nie chodzi o to, że Cię przekraczają, nie chodzi o to, że są silniejsi. Wcale nie chodzi o to, czy słuchają, czy też chcą nadużyć Twojego zachowania albo wyssać z Ciebie energię. W stawianiu granic chodzi tylko i wyłącznie o Ciebie. Zapraszam. W tym odcinku przedstawię cztery skuteczne wskazówki, które pozwolą Ci lepiej przystosować się do stawiania granic, w niejako w zasadzie stawiać te granice automatycznie. Chodzi o wykonanie i przejście przez pewien proces, który może być łatwy, może być trudny, to zależy. Ulubiona odpowiedź psychologów. Natomiast warto faktycznie wykonać przynajmniej te pierwsze dwa kroki, żeby później mieć dużo łatwiej i ze sobą, i z innymi ludźmi. Zaczynamy. Na początku taka refleksja, że osoby, które nie potrafią stawiać granic, można bardzo łatwo rozpoznać gołym okiem i nie potrzeba do tego ani studiów psychologicznych, ani mikroskopu, ani lupy. To widać. I ja e, jakiś czas temu poznałam dziewczynę, po której w mgnieniu oka stwierdziłam, że tak, ona ma problem ze stawianiem granic. Jedno oko miała pomalowane, drugie nie. E, Miała włosy w nieładzie, bluzka niewyprasowana i cały czas dzwonił do niej telefon, ponieważ nieustannie ktoś od niej czegoś potrzebował. Kiedy opowiadała o swoim życiu, to uśmiechała się, ale ten śmiech nie był autentyczny. Co chwilę miała różne przygody, typu mm, dzwonił do niej jakiś smutny przyjaciel po rozstaniu z dziewczyną i ona do niego pędziła w środku nocy, skutkiem czego spóźniała się na zajęcia, ponieważ była to osoba jednocześnie pracująca na etat oraz studiująca zaocznie. I ta osoba e, zaniedbywała swoje własne obowiązki kosztem innych ludzi. Czasami nie przyjeżdżała na zjazd, bo trzeba było wyprawić jakiejś przyjaciółce urodziny, niespodziankę, wielkie przyjęcie. No a któż inny mógłby to zrobić? Nikt, tylko ona, tylko właśnie ta osoba.
Długofalowo wyglądało to tak, że ta osoba niestety była coraz bardziej zmęczona i do głosu zaczęły dochodzić jej choroby, nie tylko fizyczne, ale także psychiczne. I niestety ta osoba musiała się wyłączyć z życia na kilka bitych miesięcy. Straciła pracę i miała mnóstwo trudnych kłopotów finansowych. Czy ta koleżanka, dla której urządzała przyjęcie urodzinowe, czy ten kolega, do którego pędziła po nocy, by go pocieszyć, pomogli jej w tej sytuacji? Nie. Często jest tak właśnie, że przekraczamy własne granice, bo chcemy, żeby nas ktoś polubił, bo chcemy zasłużyć na bycie kochanym, bo nie chcemy być samotni, a wydaje nam się, że jedynym sposobem na zjednanie sobie drugiego człowieka jest służenie mu. Jak bardzo mylne jest to założenie. O tym może w innym odcinku. Teraz chciałabym tylko powiedzieć, że jeżeli pozwalasz przekraczać własne granice, bo boisz się samotności, bo boisz się mówienia o swoich prawdziwych potrzebach, bo boisz się, że stracisz bliską osobę, strach nie jest dobrym doradcą. Tym, kto będzie Cię kochał najbardziej w życiu, a przynajmniej powinien to robić, jesteś Ty sam. Tak. I wtedy Twoje życie się zmieni i wzrośnie jego jakość i poziom Twojego zdrowia i ogólnie odczuwanego dobrostanu. Przyciągniesz do siebie ludzi, którym naprawdę będzie zależało właśnie na Tobie, bez względu na to, czy będziesz coś dla nich robić, czy nie. Bo najpiękniejszym prezentem, jaki dla nich będziesz mieć, to Twoje szczęście. Hmm? Dlatego cztery wskazówki i lecimy od początku. Po pierwsze, zadaj sobie pytanie właśnie, co daje Ci to, że nie masz wyznaczonych i nie pilnujesz własnych granic. Możesz teraz się oburzyć i powiedzieć, jak to, nic mi to absolutnie nie daje, przecież to jest mój największy problem, chcę z tym szy- szybciutko skończyć i chcę jak najszybciej te granice umieć wyznaczać. Ale póki nie zdasz sobie sprawy z tego, co Cię napędza, a co mogłoby Ci dawać dużo większy i lepszy i skuteczniejszy napęd, póty będziesz powtarzać stare nawyki. Trzeba zmienić płytką intencję na dużo potężniejszą, z większym ładunkiem mocy. Podam Ci przykład. Trening, godzina szesnasta. Umówiłam się sama ze sobą, że idę na rower.
Tymczasem o godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć stwierdzam, że a, pogoda brzydka, lepiej zostanę w domu, biorę paczkę chipsów, oglądam telewizję i mam zaspokojoną moją motywację wygody, komfortu i przyjemności. Problem w tym, że ta motywacja jest króciutka i ona działa mniej więcej tyle, ile trwa zjedzenie paczki chipsów i obejrzenie odcinka Przyjaciół. Potem jest trwające aż do samego wieczora kilka godzin poczucie winy, poczucie niezadowolenia i dziwny natłok myśli, który wcale nie jest przyjemny ani komfortowy, bo pojawiają się tam myśli typu: no świetnie, to jak tobie mają inni ludzie ufać, skoro ty sama sobie nie ufasz? Czemu nie dotrzymujesz znowu swojego słowa? Czemu i czemu i czemu i czemu? Długodystansową motywacją jest tutaj e, wyjście na rower, bo mi to sprawia satysfakcję. Wyjście na rower, bo po treningu mam dużo endorfin i czuję się naprawdę wspaniale, bo mam lepszą figurę i bo zależy mi na swoim zdrowiu. W momencie, kiedy zamieniasz taką maleńką motywację, krótkotrwałą, łatwo się spalającą, na mocną, mocarną wręcz motywację długofalową, łatwiej Ci realizować swoje postanowienia, łatwiej Ci trzymać swoje własne granice. Więc zastanów się, dlaczego pozwalasz się przekraczać i co zyskasz, jeżeli będziesz dbać o własne granice. Bo to może być bardzo dużo. Plusami są na przykład poczucie szacunku dla samego siebie, zdrowie, poczucie szacunku u innych ludzi względem ciebie, e, poczucie spełnienia, poczucie tego, że jeżeli chcesz, to możesz, dużo większy napęd, bo z każdym kolejnym sukcesem jest nam łatwiej sięgać po kolejne. Bycie bardziej zdecydowaną osobą, na przykład. Więc zrób sobie takie, tak w takiej tabelce nawet możesz napisać w swoim dzienniku, co jest krótkofalową motywacją, co jest długofalową motywacją i wybierz po prostu to, szczerze z sobą, co jest dla Ciebie korzystniejsze. Punkt drugi. Dalej skupiamy się na sobie, bo tam, gdzie nasza uważność, tam też energia. I nie jest chyba odkryciem Ameryki to, że jeżeli my poświęcamy się wszystkiemu naokoło, a nie sobie, to zaczyna nam brakować energii. Jak ktoś ma mało energii, to jest po prostu osobą zmęczoną, której wszystko trudniej przychodzi, bo potrzebuje desperacko odpocząć.
Warto wypisać sobie trzy rzeczy. Pierwsze to są potrzeby. Czego Ty potrzebujesz, żeby być wypoczętym i zdrowym? Dobre jedzenie, sen osiem godzin dziennie, czy też może potrzebujesz trochę więcej, może potrzebujesz trochę mniej. Może to być zmiana pracy, bo w tej, w której masz, jest totalnie toksyczne środowisko. Może Twoją potrzebą jest przytulenie się, może Twoją potrzebą jest dłuższa rozmowa z rodziną. Jeżeli wiesz, jakie są Twoje potrzeby, to będziesz pilnować ich realizacji. Jeżeli nie wiesz, jakie są Twoje potrzeby, no to możesz łatwo swoją uwagę skierować w inne miejsce, a to nie przyniesie Ci korzyści, tylko wyzysk energetyczny. Skutkiem czego, no, jako osoba zmęczona masz mniej tak naprawdę zasobów do przetwarzania informacji i łatwo Cię zmanipulować, łatwo Cię podejść, łatwo wrzucić Ci kolejny task do zrobienia, bo nie będziesz mieć siły, żeby powiedzieć nie. Więc kwestia potrzeb jest bardzo ważna. Po drugie, upodobania. Żeby być takim w pełni zaspokojonym, trzeba też robić to, co się lubi. Więc jeżeli masz ochotę, czujesz, że chcesz widzieć się ze swoją koleżanką raz w tygodniu na kawce, albo na zakupach, albo na spacerze w parku, to to jest Twoje upodobanie, do której, do którego zrealizowania powinieneś, powinnaś dążyć. Jeżeli Twoim upodobaniem jest spędzanie czasu twórczo i na przykład chcesz się zapisać na warsztaty kreatywności u Emilii, które się odbywają w sumie to tylko raz do roku teraz, no to warto się skupić, żeby to upodobanie zrealizować i właśnie czuć taką satysfakcję. I na przykład jeżeli wtedy Twoje upodobanie masz zanotowane w kalendarzu jako, no trzymajmy się tego przykładu z warsztatami, yy, odbywają się w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I nagle Twoja teściowa dzwoni do Ciebie i mówi Ci, że chciałaby wybrać się rodzinnie na Maderę i patrzysz w kalendarz, no to już widzisz, że tam masz zanotowane co innego i powiesz, no sorry bardzo, mamo, ale no nie mogę wtedy, po prostu nie mogę. I to jest krótki komunikat, krótki y, przekaz. Jeżeli mamy spisane nasze potrzeby, nasze upodobania, no to ym, trudniej właśnie innym ludziom narzucić swoje plany nam, bo my też już mamy własne postanowienia, przemyślenia, refleksje. Wartości. To trzecia rzecz, którą warto sobie zanotować w tym drugim podpunkcie.
Wartości też są ważne, aby je mieć spriorytetyzowane, bo wracając do przykładu z wakacjami, na które chce jechać teściowa i z waszymi war- warsztatami. Macie je zanotowane, ale sytuacja się zmienia, bo waszą wartością wcale nie jest twórczy rozwój. Waszą wartością jest czas spędzony z rodziną. Więc mimo tego, że zanotowaliście już te warsztaty, no to ponieważ wiecie, że rodzina jest number one w waszym życiu, nie czujecie żadnego problemu, żadnego zgrzytu, wykreślając te warsztaty z kalendarza. Cieszycie się, że teściowa wam coś takiego zaproponowała i na miejsce warsztatów wpisujecie ten wyjazd. Tu nie ma żadnego przekraczania granicy. To jest coś spójnego z waszymi wartościami. Ale pomyślcie sobie, że jest odwrotnie i że nie macie do końca sprecyzowanych tych warsztatów, nie macie planu, nie wiecie tak naprawdę, czy upodobania są ważniejsze, wasze jakiś tam twórczy rozwój związany z wartością, czy też życie rodzinne. I niby chcielibyście napisać książkę, no ale w sumie to chcielibyście tej teściowej też dać znać, że ją lubicie. No i dochodzi już do zgrzytu, bo te sprawy nie są uporządkowane, nie wiecie, co jest dla Was ważniejsze, nie wiecie tego, więc te granice, które macie, bardziej przypominają labirynt, w którym Wy się gubicie i w ten sposób jesteście rozdarci, dochodzi do wytracenia energii, ani Wy nie macie granic, ani Wasi bliscy nie wiedzą, jak Was traktować, by tych granic nie przekraczać, a i tak wszyscy są rozdrażnieni. Po trzecie, jeżeli już uświadomicie sobie Wasze motywacje krótkie, Wasze motywacje długofalowe, które mogą być bardziej skuteczne i naładowanie, naładowane mocą, jeżeli macie wypisane potrzeby, upodobania i wartości i plan na ich realizację, jeżeli macie to wszystko uporządkowane, warto zająć się komunikowaniem tego. Komunikowaniem najpierw sobie, potem innym ludziom, bo komunikowanie się z sobą często bywa trudniejsze. Jak wyznaczać sobie granice? Powiem Wam tak, że traktuję siebie często jako jednocześnie dziecko i jednocześnie jako takiego świadomego dorosłego. Staram się nie być własnym rodzicem, który często bywa bardzo krytyczny, tak? Temat wewnętrznego krytyka też już u nas się w Fabryce Dygresji pojawił. Natomiast przypominam sobie te momenty, kiedy byłam dzieckiem. Małą dziewczynką grającą na fortepianie, marzącą no o naprawdę wspaniałym życiu. Przypominam sobie, jaka ta dziewczynka potrafiła też być jednocześnie nieznośna, kiedy nie dostawała takiej zabawki, którą chciała.
I przypominam sobie, że mam ponad trzydzieści lat, więc umiem tą dziewczynką pokierować na tyle, żeby się nie zgubiła w gąszczu własnych pożądań, tylko faktycznie doszła do tych celów, które sobie założyła, żeby te jej marzenia się pięknie pospełniały. I tutaj, jeżeli ja umawiam się ze sobą na ten trening, ale faktycznie nie mam zasobów, żeby go odbyć, bo na przykład byłam trzy dni na uczelni i pokonałam masę kroków i naprawdę mój organizm jest zmęczony, to ja nie chcę robić sobie krzywdy i nie będę odbywać tego treningu. Ale jeżeli ja przez kilka ostatnich dni się nie ruszałam, a obiecałam sobie, że pójdę na ten trening, bo to jest dla mojego zdrowia, to chociaż ta wewnętrzna dziewczynka tupie i krzyczy ze złości, ja ją zabieram na ten rower, ja ją tam wsadzam i jedziemy. Bez dyskusji. Nie dyskutuję z sobą, bo to nie ma na tym etapie żadnego sensu, bo dzięki mojej motywacji długofalowej ja wiem, że to jest po prostu korzystne. Ja to robię dla własnego dobra i w ten sposób ze sobą nie dyskutuję. Trudniej, jeżeli my nie kontaktujemy się z sobą w ten sposób, a czegoś chce od nas ktoś inny. Bo kiedy my uczymy się po długim czasie niekomunikowania, teraz głośnego stawiania własnych granic, inni mogą być rozżaleni, załamani, zdziwieni i mogą pojawić się teksty w stylu: a bo ty się zmieniłaś, teraz taka obręczona, egoistka, egocentryczka, a może nawet narcyzka się z ciebie zrobiła, a może ty taka zawsze byłaś, tylko się kryłaś, co? No i odwołują się ludzie często do naszego poczucia pewności siebie, samoświadomości, może trochę próbują manipulować, może bardzo, może chcą nas zawstydzić. Różnie ludzie reagują, kiedy im się coś zabiera, bo jeżeli przez lata my, w cudzysłowie, zmienialiśmy tylko i wyłącznie naszym dzieciom pieluchy, tamta osoba w związku nie musiała nic robić, to naturalne, że się oburza, bo cały czas dostawała coś, a teraz jej to zabieramy. Także dajmy sobie czas na to, by inne osoby dowiedziały się o naszych granicach, przetworzyły ten temat, zapoznały się z materią naszych potrzeb i dążeń, motywacji, a potem dopiero tak naprawdę one same pokażą, Czy są z tym ok, czy nie? Bo ym, może przypadkiem dojść do selekcji. Może nie przypadkiem, bo to się bardzo często zdarza, że kiedy my zaczynamy stawiać własne granice, to dużo ludzi odchodzi. Część osób, tych, na których naprawdę powinno nam zależeć, bo się okazuje, że im naprawdę chodzi o nasze szczęście, no to oni zostają mimo tego, mimo takiego okresu transformacyjnego. Ale faktycznie, jeżeli część z nas, na przykład nasz pracodawca, e, płacił nam e, tylko dlatego, że my zawsze zostawaliśmy na nadgodziny albo my zawsze jeździliśmy na wyjazdy firmowe, na jakieś dele- delegacje dalekie, a teraz stwierdzamy, że ani godziny już nie przepracujemy nadprogramowo, jeżeli nie zostanie nam zapłacone i też nie będziemy jeździć na delegacje, bo one są takie męczące, że po każdej mamy zapalenie oskrzeli, no to po prostu może ta sytuacja się zmienić i pracodawca może się z nami pożegnać, ale to nie jest nic złego, bo być może znajdziemy lepszą pracę. Skoro my się będziemy bardziej szanować, to inny pracodawca prawdopodobnie również nas będzie bardziej szanował. A może się okazać, że szef stwierdzi, o, okej, w porządku, zmieniły się warunki gry, ja to rozumiem, nie musisz jeździć na tę delegację, spoko, weźmiemy kogoś innego, a ty w ogóle masz podwyżkę, bo faktycznie dzięki, że przypomniałaś o tym, że były te nadgodziny, bo ja, nie wiem, czekałem, aż się odezwiesz, czy coś w tym stylu. No, różne są strategie szefowania. I warto pamiętać, że mówiąc, komunikując, nigdy nic nie tracimy w kwestii stawiania naszych granic. Bo czasami w innych przypadkach, e, tak, jeżeli coś się chlapnie ponad program, to można oberwać, ale nie w przypadku stawiania granic. To, na co jeszcze trzeba tutaj zwrócić uwagę w przypadku komunikacji, to to, że mamy różne poziomy przekazywania i odbierania informacji, a często pojawiają się także zniekształcenia i szumy zakłócające nasz komunikat. W związku z czym nam się może wydawać, że mówimy krótko i dosadnie, ale dla innej osoby to będzie i tak poetycko, kwieciście i niekonkretnie. W związku z czym warto naprawdę upraszczać komunikat o granicach do minimum, żeby rozebrać zdania na takie komunikaciki wręcz radykalnie proste w swojej istocie i odpowiadać tak, nie, Albo najlepszy komunikat dla wprawiających się w stawianiu granic to nie wiem, bo nie wiem daje Wam czas na zastanowienie się, więc bardzo fajnie wyrobić sobie nawyk mówienia nie wiem i dopiero później wracać z odpowiedzią do osoby zadającej pytanie lub proszącej nas o coś, bo my mamy prawo mówić nie wiem, mamy prawo nie wiedzieć, nie jesteśmy alfą i omegą przecież. Tak więc, jeżeli ktoś Was pyta, czy upieczecie mu tort urodzinowy na imprezę niespodziankę, ee, odpowiadacie mm, nie wiem. I od Was zależy, czy macie na to miejsce w kalendarzu, czy nie. Od Was zależy, czy chcecie tak naprawdę upiec ten tort, bo lubicie tę osobę i uważacie, że warto, żeby ona się cieszyła i Wam też to sprawi jej radość. Czy czujecie się pod presją, że ona wymaga od Was tego tortu, bo w sumie to Wy nie wiecie, czemu się z nią kolegujecie, bo ostatnio ta osoba jest taka opryskliwa dla Was i tylko Was prosi o różne rzeczy, a jak Wy ją o coś prosiliście, to ona nawet nie odebrała telefonu pięć razy z rzędu w ciągu pięciu miesięcy. Więc zastanówcie się. Emocje na pewno się pojawią, mocne, ale poznacie prawdę po faktach, po faktach. Obserwujcie zachowanie innych ludzi i wiedzcie, że oni będą obserwować wasze zachowanie i przede wszystkim będą się liczyły, punkt czwarty, konsekwencje działań. Nie słowa, a to, jak się zachowujecie, gdy ktoś waszą wyznaczoną granicę przekracza. Więc jeżeli wy mówicie waszemu koledze, słuchaj, Piotrek, nie spóźniaj się, bo następnym razem jak się spóźnisz pół godziny, to ja nie będę na ciebie czekać, to faktycznie kolejnym razem nie czekajcie na Piotrka godzinę piętnaście, bo to nie ma żadnego sensu. Bo wtedy Piotrek będzie wiedział, że y, wasze słowa są rzucane na wiatr, nie mają żadnej wartości i będzie się dalej spóźniał, a wy będziecie się denerwować i każde kolejne spotkanie tak naprawdę będzie się kojarzyło dla was nieprzyjemnie. Zamiast trzymać się własnego słowa i dążyć do poprawy sytuacji w relacji. Bo jeżeli my dajemy przekraczać swoje granice, a nie mówimy o tym, to rośnie między nami mur. I jeżeli my dajemy przekraczać swoje granice, rośnie między nami ten mur, to on może być tak gruby, że oddziela nas od tej drugiej osoby tak bardzo, że nie będzie nam się chciało po prostu z nią rozmawiać. I my czasami nawet nie będziemy wiedzieć, o co chodzi. To jest w ogóle niesamowite w przekraczaniu własnych granic, ale nasza podświadomość będzie obrzydzać nam tę osobę. To będzie działało tak, że ona jest zła, że ona nas wyzyskuje, że ona na nas napada, że cały czas coś chce i chce i my odsuwamy się od tej osoby, tak nasza podświadomość nas chroni. Ale chodzi o to, że to my powinniśmy przede wszystkim powiedzieć: nie, nie zrobię tego dla ciebie. Nie, nie będę czekać na ciebie godzinę piętnaście, jak się spóźnisz pół godziny, to idę do domu, proste. Nasze słowa muszą być poparte naszymi czynami. Wyobraźcie sobie, że przez wiele lat robicie dziecku kanapki do szkoły, a to dziecko przynosi te kanapki niezjedzone i w dodatku spleśniałe, jeszcze w wakacje wydłubujecie, zeskrobujecie tę bułkę zieloną z plecaka. Po co wy marnujecie swój czas? Po co wy marnujecie jedzenie? Po co potem krzyczycie na dziecko, że ono nie zjadło po raz enty tej kanapki, marnując energię, wprawiając dziecko w takie niesprawiedliwe poczucie winy, bo reagujecie przemocą na jego zachowanie. Tutaj powstaje taki mega długi łańcuch przyczynowo-skutkowy niepotrzebnych zdarzeń, kiedy wystarczy przestać robić kanapki, bo to dziecko może nie lubi waszych kanapek, bo to dziecko może wystarczy, że zje jabłko, banana i orzechy i nie chce już tego chleba. Nie przekraczajcie siebie, to inni też nie będą was przekraczać, ale pamiętajcie o konsekwencjach, bo tylko wtedy będziecie szanowani. Po co? Zadajcie sobie sami pytanie, po co szanować kogoś, kto sam siebie nie szanuje? Czy wy kogoś takiego byście szanowali? Mocna końcówka. Mam nadzieję, że dała Wam trochę do myślenia, ale najważniejsze, żeby działać i z tą intencją kończę ten odcinek. A jako rozgrzewkę do działania proponuję, żebyście zasubskrybowali mój kanał, jeżeli treść Wam przypadła do gustu. Temat granic nie jest łatwy, ale tak jak powiedziałam, najważniejsze to jest samoświadomość, inwestowanie energii w siebie. Potem już jest łatwiej. Jeżeli my opanujemy komunikację z sobą, łatwiej będzie nam dogadać się z innymi ludźmi. I wtedy, kiedy pięknie już nauczymy się wyrażać swoje potrzeby, wartości, upodobania, Przyciągniemy do siebie ludzi, którzy, tak jak my, wiedzą, na czym im w życiu zależy. Spotkamy się w pół drogi i spotkamy niesamowite przyjaźnie. Spotkamy niesamowite miłości. Stworzymy taką wartość związku, o której nawet nam się nie śniło, kiedy nie umieliśmy tych granic stawiać. Więc gorąco zachęcam. Ja to wiem, wiem, że tak jest. Polecam i zapraszam do budowania granic. Dzięki, że byliście tutaj ze mną w kolejnym odcinku Psychodygresji i do zobaczenia w następnym.